A w dzisiejszym odcinku będziemy sobie budowali nasz piękny Grow a Garden Tycoon.
Budujemy razem.
Tak, jesteśmy razem. Tu jest Maj, tu jest mój. Maja na razie ma 3 owocki. Ja nie wiem sama, już nie pamiętam. Chyba 4 albo 5. Wiem. Ej, dużo to daje pieniędzy. Prawie stówka.
Stówkę wiesz gdzie daję?
Gdzie?
Stówkę daję tam do zbierania pieniędzy tam chyba.
No wiem, wiem.
Bo tam.
Dobra. To mogę o. Watering can. O, i potem będzie jeszcze ten pomidorek, więc widzimy się, jak trochę kaski pozbieram. Więc widzimy się zaraz. Dobra, troszkę kaski pozbierałam. Nie wiem, jak tam u Mai. Co mogę w ogóle zobaczyć, ile mają pieniędzy? O, tu widzimy, Maja ma 4800, dobra. A już mi się kasa skończyła, ale zobaczcie w ogóle, jak wygląda. Ja mam tutaj karot, mamy bardzo ładny karot. Potem, oj kurde, potem jest truskawka, potem mamy borówkę, która daje niebieskie. Mamy orange tulip, co spodziewałam, że będzie dawał coś pomarańczowego, chociaż marchewka daje. No dobra.
I mamy tyle samo.
No. Ale trochę smutne jest to, że pomidor jest po tym i nie łapie tego, ale to jest tutaj corn jeszcze. Więc uwaga, macie tutaj piękną przebitkę. No, także to tyle. I kupujemy następny. Co mamy? Daffodil. Oh my gosh. No co? Buy sprinkler upgrader? Dirty bed seto. Plant trees. O, potem mogę jeszcze... Ej, mogę kupić Buy Morph i będę mogła się jakoś przebrać. W ogóle przepraszam za mój akcent, ale ja staram się wszystko jak najbardziej akcentować. Co ja kupiłam? Jezus Maria. Staram się wszystko akcentować. Co mogę? Ej, mogę bić ludzi! Tylko fajnie było...
Czym? Jak?
Tam u mnie są widły!
Ja też mam widły.
Widły! Idziemy zwalczyć ten. Cała wieś idzie na ludzi. Walczę! Ucieka! Pajek ucieka, pajek ucieka. Nie, nikt nie ucieknie przed moimi widłami. Dobra, ty będziesz. Nikt nie ucieknie przed moimi widłami. No nie! Nie uciekaj!
Aaaa! Wracaj tu! No dobra, będziemy musiały zainwestować w tak jakby, tak jak to powiem, cewkę do przyspieszania.
I
Dobra. Tutaj mogę kupić Morph, buy morph.
Co?
Co to? Aha, i to jeszcze za... To za Robuxy to mogę kupić. A nie, dobra, w tej grze mogę to mieć za darmo.
I to ja będę truskawką.
Co ja zrobiłam ze swoim życiem?
Patrz, co ja zrobiłam.
No. Czekaj.
Ja chyba widzę tak samo jak ty.
Z widłami.
W sumie my jesteśmy marchewki.
No. Jezus Maria.
Co ja zrobiłam?
Ale nie zapłaciłabym Robuxów. I to jest tak dużo.
Bo buksów by nie zapłaciłam.
No, Grow a Garden Bow.
Ale jak...
O, patrzaj co mam! Mam jeszcze lepszy. Mam łuk wróżki. Papu.
No ja też mam ten buks. Ej, nie mogę wyjść!
No tu masz drzwi. Drzwiami musisz wyjść. A bo to jest po to, żeby nikt tu nie właził. Tylko nasze to jest.
Yeah.
Yeah. Zasadzić drzewa. Pa, jakie ładne. O kurde, pa, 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 pa. O kurde.
A co teraz mam robić?
Musisz kupić następne. A czekaj, ustaw się tak ładnie ze mną. O, schody kupiłaś, ale tu możesz kupować następne rzeczy, ale najpierw chyba wypadałoby to skończyć, nie? Czekaj, czekaj, ustaw się ładnie, ustaw się ładnie. A piękne jesteśmy. Pięknie wyglądamy. Muszę zrobić screena. Piękne.
Też. Jak to zrobiłam screen?
Piękne. Chciałam... Ech. Czy wy widzieliście kiedyś, żeby marchewka tańczyła? No niestety nie zobaczymy, bo gra nie pozwala mi tańczyć. Ale mogę to...
Nie!
Nie mogę.
Da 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 da.
Mogę tak tańczyć.
Da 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 da. Da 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 da.
Po co kupować schody, jak ja tutaj mam oszczędność? Co to? Cześć. Plant more trees! Myślałam, że to jest money! Ej, ja nie powinnam się tak wydzierać w sumie. Ciul tam.
Prawda? Na miniaturkę.
No dam nas na miniaturkę, miałam taki plan nawet. Czekaj. Stanę na tobie, czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, stój.
Czekaj, nie, bo tutaj nie widać. Stań tak tu może. Będzie bardzo ładne, widzowie. A piękne.
Ustaw się trochę prosto.
Czekaj. Trochę krzywo. Czekaj, a teraz chcę być marchewką, kurde. Być truskaweczką.
Teraz tylko truskawki.
Tak, widzowie, sesja zdjęciowa. No i...
Truskaweczek.
Tak, ja mam nadzieję, że będzie więcej tych morfów. Ja chcę tego więcej.
Też.
Nie no, najładniejsza to ta marchewka, nie?
Tak, ta truskawka jest beznadziejna.
Ta marchewka to jest takie piękne. Plus my jesteśmy marchewki, więc musimy godnie reprezentować nasz naród, tak.
To jest nasz narodowe.
Tak, o dobra, ja już zrobiłam wszystko. A weź idź kup kwiatek i kup sprinklera. Ale, kasa leci. Money talks. Money talks.
Ej, kliknij właśnie tylko na
Ja to jednym kliknięciem respię wszystko. O kurde. Myślałam tylko marchewka. To ja przyspieszam system. System podlewania. Dobra, mam 20k.
marcheweczki lecą w beczki.
Więc prawie.
Ej, marcheweczki lecą w beczki.
Dobra. Ej, zróbmy z tego taką serię marcheweczki lecą z beczki. I będzie kilka odcinków.
Dobra.
Marcheweczki lecą z beczki.
O, beczki. Marcheweczki lecą w beczki.
Oh my gosh, co ja kupiłam. A ja mam tutaj watermelon.
Gdzie był ten minun?
No do góry. Ej, to klika wszystko naraz. To klika wszystko i na dole, i do góry. To jest watermelon.
Wszystko na nas idzie.
No więc musisz kupić. No musisz pokupować dużo rzeczy, żeby iść tam do góry. Weź skończ może najpierw pierwsze piętro, potem drugie. No, widzowie. I to by było na tyle w tym odcinku. Marcheweczki lecą z beczki. <laughs> To by było na tyle.
Wybeczki.
Marcheweczki z beczki was żegnają. Bajo jajo.
Prawda? Aju jajo.